Cześć, witam Was na kanale Video Blog Tech. Kilkanaście dni temu miała swoją ogólnoświatową premierę gamingowa myszka od firmy Corsair KATAR Elite Wireless, a kilka dni temu przyjechała do mnie na testy dla Was. Więc zaznajmijmy się z nią, zobaczymy, co sobą reprezentuje i czy warto ją kupić, bo to myszka gamingowa, więc czy zapalony gracz powinien wydać na nią swoje pieniądze. Zapraszam. Najpierw zrobimy standardowego unboxa, żebyśmy zobaczyli, co jest w opakowaniu. Żółtym, corsairowym opakowaniu. O, jest myszka, już myślałem, że zapomnieli dodać. Yy, informacje o gwarancji, informacje o bezpieczeństwie podczas używania myszki, trzymać z dala kota i tak dalej. Sama myszka, maleństwo, dosyć lekka, bo to myszka gamingowa. Zaraz będzie o parametrach technicznych. I mamy kabelek sto osiemdziesiąt centymetrowy, zalany gumą, ale szukam dongla, będzie w myszce, będzie w myszce dongiel do podłączenia z komputerem. Chociaż nie jest on konieczny, nie jest on wymagany, ale można go użyć, żeby opóźnienia były jak najmniejsze. Przyjrzyjmy się jej z bliska, moi drodzy. Jest to ultra lekka, esportowa, gamingowa myszka. Naprawdę waży, uwaga, sześćdziesiąt dziewięć gramów. Podobnie jak kojarzycie te wszystkie myszki takie sportowe z dziurami powycinanymi, żeby waga była niższa, to Corsair osiągnął to, nie tracąc na jakości materiałów, bez wycinania żadnych dziur, a dodatkowo, bo to myszka bezprzewodowa, ma wbudowany jeszcze akumulator. Także całkiem sensowna opcja. Myszkę mogą używać zarówno lewo, jak też praworęczne osoby bez żadnego problemu, chociaż tylko i wyłącznie przyciski boczne są na jej lewej stronie. Dwa główne, przycisk pod rolką, tak naprawdę tyle, jeszcze przycisk do zmiany D P I tutaj na środku. Oczywiście te wszystkie przyciski są programowalne, możemy sobie zmieniać i przypisywać do nich różne funkcje. Dosyć płaska, jak widać. Tutaj na środku mam tylko taki lekki grzbiet, więc bardzo dobra, dobra dla osób, które używają, tak jak ja, uchwytu typu claw. O. Chociaż dla mnie może być troszeczkę za mało, ale to wyjdzie na testach. Plastik dobrej jakości, z lewej strony ryflowany plastik zapobiegający ślizganiu palców, z prawej strony również. Pod spodem dwa duże teflonowe ślizgi i przełącznik trybu pracy z Bluetootha na wireless i na wyłączoną. R G B jest, jak widać, podświetlane logo Corsaira i podświetlany przycisk do zmiany D P I. Można ją sparować z komputerem za pomocą Bluetootha albo za pomocą e, bezprzewodowej sieci radiowej. Corsair tutaj ma taką specjalną nazwę na to i nazywa się to, moi drodzy, Slipstream. Tak dokładnie, to jest taka technologia Corsaira. Praktycznie bez Opóźnieniowa, ponieważ polling tej myszki to dwa tysiące herców, bardzo dużo jak na myszkę gamingową, przeważnie jest tysiąc. To do, powoduje to, że używanie slipstreama, czyli połączenia radiowego na paśmie dwa przecinek cztery gigaherca, odbywa się praktycznie bez opóźnień. Większe opóźnienia są po Bluetooth oczywiście, a jak nam się wyładuje akumulatorek albo nie chcemy go w ogóle używać, to możemy jej używać normalnie jako myszki przewodowej U S B typu C i U S B standardowe typu B tutaj, typu A na końcu naszego kabelka z drugiej strony. Wracając do akumulatora, na jednym cyklu ładowania, na jednym naładowaniu według producenta sto dziesięć godzin po Bluetoothie i do sześćdziesięciu godzin po Slipstreamie. Nie napisał producent, czy z włączonym, czy z wyłączonym R G B, ale ja już to przetestowałem, więc Wam powiem na końcu, jak to jest naprawdę z wytrzymałością tego akumulatorka w tej myszce. Przełączniki optyczne produkcji Omrona o żywotności do sześćdziesięciu milionów kliknięć, a tak klikają główne przyciski, mikrofon tutaj, myszka tutaj, czyli mniej więcej tak jak siedzimy przy biurku, boczne, rolka, przewijanie. Dosyć miękki klik, czuć wyraźny punkt załapania, tak zwany, zaskoczenia tego przycisku. Ten skok nie jest duży i dosyć przyjemny feeling, taki płynny naciskania tej myszki. Nie jest to takie zero-jedynkowe, to tak dosyć płynnie nam te klawisze opadają, zanim załapie ten punkt rozpoznania kliku. Sensor, bo to bardzo ważne, sensor optyczny PixArt P W M trzydzieści trzy dziewięćdziesiąt pięć, czyli jeden z topowych sensorów optycznych, zrebrandowany tutaj przez Corsaira i nazwany Marksman dwadzieścia sześć K. Wymiary myszki sto piętnaście przecinek osiem milimetra na sześćdziesiąt cztery przecinek dwa milimetra na trzydzieści siedem przecinek osiem milimetra. D P I od stu do dwudziestu sześciu tysięcy. Próbkowanie do dwóch tysięcy herców i o łączności już Wam mówiłem. Przewodowa U S B C, radiowa dwa przecinek cztery gigaherca, Slipstream tak zwany, albo po prostu Bluetooth. Niestety nie ma nigdzie informacji, która wersja tego Bluetootha tak naprawdę to jest. Oczywiście myszką sterujemy za pomocą oprogramowania iCUE do pobrania ze strony producenta. Jak już zainstalujemy, powita nas ekran z aktualizacją firmware'u, przynajmniej tak było w moim przypadku, to możemy jej już, moi drodzy, używać. Szybka zmiana D P I ustawionych pre, preustawionych, predefiniowanych fabrycznie, przyporządkowanie klawiszy, przycisków tak w zasadzie, do każdego możemy przyporządkować inną funkcję. Mamy dwa rodzaje przyporządkowania, albo standardowe, albo hardware. Hardware'owe zapisuje nam ustawienia bezpośrednio w myszce, to znaczy, że możemy tą myszkę przenieść do innego komputera i bez konieczności instalowania iCUE.
i wczytywania profili. Ta myszka będzie mm, pracowała z tymi zapisanymi profilami. Podobnie jest przy Hardware Lighting. Te same efekty są zapisywane bezpośrednio do pamięci myszki, albo można użyć Lightning Effects, czyli standardowe efekty z samego programu. Ustawienie D P I, tutaj mamy kilka możliwości. Tak naprawdę możemy ustawić pięć różnych zakresów D P I, ustawień D P I, przy których chcemy pracować, plus tryb snajperski. Możemy też wykonać kalibrację naszej powierzchni i mamy tutaj dokładne ustawienia samej myszki, wybór poolingu, zmiana D P I w locie, status baterii, ładowanie baterii, jasność R G B, uśpienie, po ilu minutach ma się uśpić, o ile w ogóle, wysokość loda można sobie też ustawić bez żadnego tutaj problemu. Także podstawowe funkcje są, moi drodzy, nic tylko się bawić. Oczywiście te wszystkie efekty można sobie też zmieniać na tej myszce. Efekty świetlne, ale też można wyłączyć to R G B, jakby nam bardzo przeszkadzało.
I wanna write one of those cheesy songs. Wanna tell you how I feel for you all. I might be not a type of guy that'll make you glow, but I promise you, I'll give you all my love. And I might blame you for things you don't do and stop breaking things around. But don't let go, don't let go, you're the only one who can save my soul. And I might blame you for things you don't do and stop breaking things around. Don't let go, don't let go, you're the only one who can save my soul. Tell me, will you fall if I fall? Will you heal all my scars? Watch me bleed until I die. I wanna fight all of those crazy thoughts. Hearts on fire, but I'm not giving up. I wanna run out of time, but my body's gone. I wanna call you just so you can keep me warm. And I might blame you for things you don't do and stop breaking things around. But don't let go, don't let go, you're the only one who can save my soul. And I might blame you for things you don't do and stop breaking things around. Don't let go, don't let go, you're the only one who can save my soul. Tell me, will you fall if I fall? Will you heal all my scars? Watch me bleed until I die. Tell me, will you fall if I fall? Will you heal all my scars? Watch me bleed until I die. Wherever you are, I
Jakimś tam specjalistą od grania i super zawodnikiem nie jestem, ale myszka przysparza naprawdę dosyć dużo radości, bo jest naprawdę lekka, precyzyjna i stanowi jakby przedłużenie naszej dłoni, naturalne przedłużenie naszej dłoni. Nie czujemy, że ją mamy tak naprawdę, operujemy, jakbyśmy operowali samą dłonią i to jest fajne. Nie zawadza jej waga, wręcz przeciwnie, pomaga przy szybkich ruchach i obrotach. Także jak najbardziej ok. Jakość wykonania tej samej myszki, materiałów użytych, pomimo tego, że ta myszka jest dosyć lekka, bardzo lekka tak naprawdę, jest bardzo dobra. Myszka jest bardzo dobrze spasowana, jedyne, do czego się mogę doczepić, że się bardzo dobrze niestety palcuje. Jest idealna dla esportowego zawodnika, esportowego gracza i dla gracza, który lubi strzelanki sieciowe, takie jak M dwa, M dwa dwa na przykład. Bardzo fajnie się tam zachowuje i zdecydowanie mogę ją dla tych graczy polecić. Fajne jest to, że nie musi pracować bezprzewodowo, może pracować po kabelku, ale może też pracować za pomocą Bluetootha. Tutaj esportowym graczom nie, pole-, nie polecam tego, ponieważ opóźnienie wtedy po Bluetoothie jest dosyć duże. Natomiast bardzo małe opóźnienie, prawie takie samo jak po kablu, jest po łączności bezprzewodowej dwa przecinek cztery gigaherca. Więc tutaj jest jak najbardziej ok. Akumulator. No tutaj producent troszeczkę przesadził w pojemności tego akumulatora, bo tak naprawdę to jest jakieś osiemdziesiąt godzin po Bluetoothie i niecałe pięćdziesiąt godzin po Slipstreamie, czyli łączności dwa przecinek cztery gigaherca i to przy wyłączonym R G B. Przy włączonym R G B ten czas pracy na, na akumulatorze spada o jakieś dodatkowe dwadzieścia procent, więc bardzo fajnie, że pracuje po kabelku, bo jak nam w trakcie rozgrywki zabraknie akumulatorka, to możemy wpiąć kabelek i grać, a zarazem ładować wbudowany akumulator. Ładowanie jest dosyć szybkie, niecałe pół godzinki i mamy naładowaną myszkę. Myszka kosztuje w tym momencie około niecałe trzysta siedemdziesiąt złotych. Link do morele kropka net pod filmem w opisie, jak też link do innych gamingowych myszek od firmy Corsair. Czy to dużo, czy to mało za ultra lekką, super, e, dobrze wykonaną myszkę? Wydaje mi się, że kwota będzie akceptowalna dla e-sportowego gracza i dla gracza F P S-owego. Dlatego ode mnie otrzymuje wyróżnienie za super jakość i rekomendacje, ale właśnie dla, dla graczy e-sportowych i graczy, którzy grają w strzelaniny, e, sieciowe, takie jak M dwa, M dwa dwa czy wszystkie inne pochodne. Dajcie mi znać, co wy myślicie o tej myszce, czy Wam się spodobała, czy Wam się nie spodobała. E, I jeżeli tak, a szukacie dobrej, szybkiej, lekkiej, przede wszystkim lekkiej, e, myszki, to zdecydowanie możecie się za nią rozglądnąć i poklikać sobie po linkach w opisie pod filmem. Dzięki serdeczne za oglądanie, trzymajcie się i pozdrawiam Was Video Blog Tech. Cześć!